Asiu, przed chwilą błyszczałaś z Antkiem razem na ściance i powiedz mi, jak wy się czujecie w takiej roli? Czy to was bardziej cieszy, czy może czasami krępuje, przeraża?
Wiesz co? Ani nas nie przeraża, ani nie krępuje tak naprawdę. Super nam się spędza razem czas, więc jak już bym miała <laughs> obstawiać, to to pierwsze.
A fotoreporterzy, paparazzi są obecni też w waszym życiu? Czasami tak jest, że faktycznie czuje się czyjś wzrok na sobie i zastanawiam się, czy wy już odczuwacie tego skutki.
Odczuwamy, odczuwamy. Ostatnio byliśmy u mnie w Busku Zdroju, w moim rodzinnym mieście. No i też panie kuracjuszki nas zaskoczyły nieraz, bo podchodziły i zadawały mi podobne pytania, więc czujemy to, ale raczej spotykamy się z bardzo sympatycznymi ludźmi na co dzień, więc...
A potem jak widzicie takie publikacje w prasie czy to w internecie, to jest zaskoczenie? Czy wy macie gdzieś takiego z tyłu z głowy, że aha, faktycznie mógł ktoś tam być, coś czułam, coś czułam.
Nie, <laughs> właśnie nie. Ja w ogóle, wiesz, nie zauważałam tych paparazzi. Ja nie mam takiego wyczucia. Antek ma większe chyba doświadczenie. Ja nie potrafię tego totalnie wyczuć, więc później faktycznie jestem zdziwiona, <laughs> jak coś się pojawia.